Mamy nadzieję, że, że pan prezydent się do tego ustosunkuje i w jakiś sposób nam odpowie. Dlaczego, choć ustawa jasno, ustawa o finansach publicznych, artykuł dwieście trzydziesty ósmy jasno wskazuje, że do piętnastego listopada zarówno Regionalna Izba Obrachunkowa, jak również organ stanowiący, w tym przypadku radni miejscy, powinni otrzymać projekt, projekt budżetu. Tego budżetu, tego projektu nie otrzymaliśmy w terminie. Czekaliśmy też dzień, dwa, może, może to opóźnienie wynika z pracy poczty, natomiast yy, nawet mailowo też nie otrzymaliśmy, więc wysłaliśmy wniosek o niezwłoczne przedłożenie radnym, bo tak stanowi po prostu prawo, tak, tak, tak stanowi ustawa.
Czy może to mieć związek z wyjazdem prezydenta do Stanów Zjednoczonych?
To takie pytanie też zadaliśmy, bo tutaj jakby widzimy, że parę rzeczy, cały ten wyjazd był o tyle niefortunny, że w takim czasie, w takim czasie się odbywa, kiedy jest opóźniona najważniejsza inwestycja ostatnich lat. Pracujemy nad budżetem i widzimy, że, że no tutaj ze strony miasta nie wszystko jest w terminie składane, nie wszystko, nie wszystko jest dograne. Być może ten wyjazd faktycznie miał na to wpływ.
Projekt został złożony, został złożony zgodnie z prawem i projekt teraz jest weryfikowany przez R I O. Czekamy na, na odpowiedź, no i będziemy pracować nad, nad projektem, będziemy przedstawiać radnym, będziemy dyskutować, no i będziemy starali się go uchwalić w jak naj, najkrótszym czasie.
Panie prezydencie, jeszcze mam pytanie. Był pan w Stanach Zjednoczonych. Co ta wizyta wpłynie dla miasta Mielca, co ona przyniesie? Pytają też o to radni z klubu PiS, pytają też i mieszkańcy.
No, wiele pytań pada odnośnie mojej wizyty w Stanach Zjednoczonych.
Może też dodamy pytanie o finanse, bo pewnie też takie są, może nie, nie trudne pytania, że kto to sfinansował?
Nie, to są bardzo łatwe pytania, jeśli chodzi o odpowiedź. Nie ukrywam, że to zostały sfinansowane ze, ze źródeł Stanów Zjednoczonych, z Departamentu Stanu. Ani złotówki nasi mieszkańcy czy Urząd Miasta nie wydały na, na mój, na mój wyjazd. Jeśli chodzi o sam wyjazd i co da dla miasta Mielca i z jakimi spostrzeżeniami, czy z jakimi informacjami, czy z czym przyjechałem ze Stanów Zjednoczonych. Przede wszystkim chciałbym uspokoić mieszkańców naszego miasta, że naprawdę chwalmy to, co mamy tutaj u nas. Naprawdę nasze miasto Mielec bardzo dobrze wygląda, bardzo dobrze się prezentuje. Wiele spraw związanych z opieką socjalną czy ze służbą zdrowia naprawdę jest na wysokim poziomie. Porównując to do Stanów Zjednoczonych, te spostrzeżenia, które tam Mogłem zobaczyć i, i porównać, jak to, jak to wszystko wygląda. Naprawdę e, Mielec i Polska jest na bardzo wysokim poziomie.
Wracając do budżetu, do tego projektu, to też będzie z tego, co już gdzieś tam pokrętnie się dowiadujemy, to też będzie taki trudny budżet. Budżet, w którym prawdopodobnie dojdzie też do propozycji podwyższenia stawek podatków.
No nie ukrywajmy, że no to są bardzo trudne budżety nie tylko dla miasta Mielca, ale również i dla całego kraju, dla Polski, bo to, co zostało wprowadzone, czyli zmiany w podatku, obniżenie podatku do dwudziestego szóstego roku życia, podatek zerowy, obniżenie podatku z osiemnastu na siedemnaście, podwyżki dla nauczycieli, planowana, planowany wzrost energii. No to są te czynniki, które po stronie wydatków miasta są bardzo znaczne, natomiast nasze dochody, jeśli chodzi o miasto Mielec, zostały uszczuplone właśnie o podatek P I T i C I T, to jest w granicach do ośmiu milionów złotych, więc tutaj będziemy musieli tak manewrować tymi kwotami i tymi kosztami i wydatkami, żeby wydatki zbilansowały się z przychodami miasta.